Nasza droga do tego lokalu, do Wileńskiej 13, była długa i wyboista. Wszystko zaczęło się w marcu 2013 roku, kiedy to Ania Szczepańska znalazła to miejsce i zobaczyła w nim potencjał. Zanim stowarzyszenie podpisało umowę najmu na ten lokal, minął okrągły, długi rok. Dopiero w marcu 2014 roku zarząd stowarzyszenia podpisał umowę z ZGN. To jednak nie wystarczyło, aby rozpocząć remont. Należało zdobyć pozwolenie od konserwatora zabytków, co okazało się niełatwym zadaniem. Zgodę otrzymaliśmy dopiero 23 grudnia 2014 roku. Prezent świąteczny? Nie oznacza to jednak, że przez ten cały czas oczekiwania na zgodę konserwatora nic się nie działo. Zaczęliśmy działać już w lipcu. Zespół stowarzyszenia odbył wiele spotkań i burz mózgów, aby ustalić plan działania, co już możemy zrobić, jak i od kogo możemy uzyskać wsparcie. W lipcu rozpoczęliśmy przygotowania do remontu. Pomalowaliśmy meble, posprzątaliśmy lokal. Otrzymaliśmy również pierwsze puszki farby od firmy TK Farby oraz od TPD, które również podarowało nam płytki ceramiczne. Caritas również dołączył się do naszej drogi na Wileńską 13. Sierpień 2014 okazał się równie owocnym miesiącem. Przyłączyło się do nas wielu wspaniałych ludzi. Urządzaliśmy wydarzenia, których główną atrakcją było rwanie tapet. Wiele firm postanowiło nam pomóc. Danachem, Tadmar, Primix podarowały nam farby i środki antygrzybicze. Od firmy Matbud Janusza Machul otrzymaliśmy aż 300 kg gładzi. W sierpniu zaczęło być o nas głośno. Adam Lisiecki napisał o nas na swoim blogu zawinklem.pl, a w Gazecie Stołecznej ukazał się artykuł Martyny Śmigiel. Sierpień był obfity w wydarzenia. W tym miesiącu ruszyła również akcja Pobudzić do życia Wileńską 13 na portalu polakpotrafi.pl. Udało nam się zaszczepić w wielu umysłach myśl o Wileńskiej 13 i o tym, że warto na nas postawić. We wrześniu nasza akcja crowdfundingowa osiągnęła 44% kwoty, którą chcieliśmy zebrać. Mecenasem naszej akcji na polakpotrafi.pl został pan senator Marek Borowski, dobry duch Wileńskiej. W trakcie Tygodnia Obywatelskiego prowadziliśmy animacje podwórkowe dla dzieciaków z naszej kamienicy i nie tylko. Na zakończenie odbył się piknik sąsiedzki z grillem i zasadzeniem zieleni. Wolontariusze byli aktywni i w tym miesiącu. Zajmowali się oni czyszczeniem ścian. Pojawiały się kolejne artykuły na stronach wawalow.pl oraz politykawarszawska.pl. Nasza pani prezes wraz z Jarkiem Adamczukiem oprowadzali po lokalu.
Październik okazał się dla nas szczęśliwym miesiącem, choć nie odbyło się bez problemów. Ważniejsza jednak okazała się hojność grupy PSB, która podarowała nam grzejniki, płyty karton gipsowe oraz wełnę mineralną. Hojnością wykazaliście się również Wy wszyscy, którzy wsparliście naszą akcję na Polak Potrafi. Nasza akcja Pobudzić do życia Wileńską 13 uzyskała 107% kwoty, którą chcieliśmy uzbierać. W listopadzie otrzymaliśmy prezent od ZGN. Odmalowano nam klatkę, co było dla nas niemałym zaskoczeniem. Na portalu warszawa.pl ukazał się artykuł Reanimacja miasta autorstwa Marii Bobowskiej. I tak dobrnęliśmy do grudnia, kiedy to otrzymaliśmy zgodę konserwatora zabytków. Ale otrzymaliśmy również ogromną zniżkę na parkiet od sklepu Praktiker, a także 50 litrów farby w prezencie. Otrzymaliśmy również wsparcie od Centrum Komunikacji Społecznej, a także od Galerii Wileńskiej. Nowy rok zapowiadał się wspaniale. 27 stycznia 2015 roku otrzymaliśmy pozwolenie na budowę. To był szczęśliwy dzień. W lutym rozpoczął się remont, którego podjęła się firma Remonter. Do naszej akcji przyłączały się kolejne firmy: Grast & MTB, DAF Import, Skańska, Parents Teacher Association of the British School of Warsaw. Okna wymieniła nam firma Heban, która przyjechała do nas aż z Pucka. Podłączono kaloryfery. Pan Andrzej Abramczyk zajął się instalacją elektryczną. Luty i marzec były bardzo pracowite. Kolejne miesiące obfitowały w wiele wydarzeń. Pomalowano ściany, zainstalowano oświetlenie, położono parkiet. W końcu nadszedł długo wyczekiwany dzień przeprowadzki. Po tym dniu również wiele się działo. Montaż drzwi wewnętrznych, szaf i kuchni. W tym czasie przyłączyły się do nas mBank i Ruch. I tak oto dotarliśmy do dnia dzisiejszego, w którym świętujemy zakończenie akcji Pobudzić do życia Wileńską 13. Oczywiście nie osiadamy na laurach i pracujemy dalej. Dziękujemy wszystkim za okazane wsparcie.